Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Pomysł na Sukces. Dziś nie jestem sam, dziś jestem z moim nowym asystentem, panem Arkadiuszem. Wspólnie przybliżymy Wam dwa felietony, w których pokażemy, w jaki sposób Małopolanie spędzają wolny czas.
W dzisiejszym odcinku Pomysłu na Sukces poznamy historię słynnej już krakowskiej restauracji Magillo. Dowiemy się również, dlaczego turyści tak chętnie odwiedzają bacówkę Biały Jeleń w Iwkowej.
Restauracja Magillo, w której się dziś znajdujemy, a gdzie na co dzień gospodarzem jest pan Arkadiusz, jest doskonałym przykładem na to, jak z egzotycznych podróży można przywieźć swój pomysł na sukces.
23 lata temu państwo Edyta i Marcin Klisiewicz postanowili otworzyć restaurację. Pomysł na jej wyjątkowy charakter powstał jednak z połączenia dwóch pasji.
Naszą pasją jest nie tylko nasza restauracja, to również podróże. Uwielbiamy zwiedzać kraje egzotyczne. Zawsze z każdej podróży przywozimy jakiś nowy pomysł, co możemy przenieść do naszej restauracji. Tak było po podróży do Australii. Odwiedziliśmy tam australijskie zoo. Bardzo spodobały nam się terraria z krokodylami. No i chcieliśmy mieć takie u siebie w restauracji i to nam się udało.
Nic dziwnego, że miejsce to wzbudza ogromne zainteresowanie. Chętnych do zobaczenia egzotycznych zwierząt nie brakuje. Najbardziej ciekawe są ich oczywiście dzieci.
Głównie jesteśmy restauracją przyjazną maluchom, czyli staramy się stworzyć, no głównie są to dzieciaki, które są zachwycone, biegają od terrarium do terrarium, od szyby do szyby, a za nimi rodzice. Także również i rodzice się interesują i bardzo często też całymi rodzinami przyjeżdżają do nas.
A w restauracji jest co skosztować, bo ma ona również swoje wyjątkowe specjały. Można tam znaleźć m.in. słynne już w Krakowie pierożki.
Naszym takim osiągnięciem jest statuetka Świętego Jacka w Krakowie. Otrzymaliśmy ją za nasze pierogi. To są takie nietypowe pierożki z ciasto jest czekoladowe, czyli do ciasta dodajemy czekoladę i odrobinę innych składników, które są już naszą tajemnicą.
Ciągłe wyzwania, jakie stawiają sobie założyciele restauracji, sprawiają, że o Magillo głośno jest nie tylko w Krakowie.
Pierwszy raz pobiliśmy rekord Guinnessa, 2004 rok. I rzeczywiście no, odbiło się to takim szerokim echem nie tylko w Krakowie, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, ponieważ dostawaliśmy sygnały od rodziny z zagranicy, że słyszeli o tym, o nas, o małej restauracji w Bieżanowie.
Zarówno kuchnia, jak i mini zoo sprawiają, że restauracja Magillo to wyjątkowe miejsce na mapie Krakowa. A trzeba dodać, że jej właściciele nie spoczywają na laurach i w planach mają nie tylko ustanowienie nowego rekordu Guinnessa. W czerwcu w Magillo mają pojawić się bowiem pingwiny.
Jedną z najciekawszych definicji sukcesu zwykle słyszymy z ust sportowców. Dziś pan Mariusz Czerkawski.
No na pewno jest to wspaniałe, kiedy robisz coś, do czego masz pasję. I ja zaczynając grać w hokeja, mając 8 lat, nigdy nie myślałem, że o tych ciężkich chwilach, o tych wyjazdach zagranicznych, o tych uczeniu się języka, poznawaniu świata, znajdywaniu się w obcym środowisku zupełnie, walczenia z konkurencją, codziennego treningu, harówki i tego, co powoduje, że musisz być cały czas udowadniać, że jesteś lepszy od swojej konkurencji. No, można powiedzieć, codzienna jazda na łyżwach, codzienne treningi, codzienna koncentracja, dieta przez 28 lat, także przyjemna była droga, ale czy bym ją chciał od nowa powtarzać, no to już bym się musiał zastanowić.
Znacie Państwo miejsca, do których zawsze chce się wracać. Bacówka Biały Jeleń w Iwkowej nieopodal Brzeska właśnie takim miejscem jest. Zobaczcie Państwo sami.
Rodzinna historia bacówki Biały Jeleń zaczyna się dość nietypowo. Od zauroczenia miejscem znalezionym przez pana Janusza podczas polowania.
Kiedy skończył studia filmowe, zaczął pracować w Lipnicy Murowanej w Domu Kultury i jednocześnie był myśliwym. Kiedy był na polowaniu, zobaczył właśnie tutaj bacówkę. Stwierdził, że może rzeczywiście jest czas na to, żeby coś innego zrobić i tak naprawdę się zaczęło. Przeprowadziliśmy się tutaj wszyscy. Ta bacówka była takim miejscem, gdzie zawsze się wracało i była takim naszym nowym domem.
Bacówka zaczęła się rozbudowywać, a gości odwiedzających Iwkową było coraz więcej. Prawdziwym strzałem w dziesiątkę okazał się pomysł sprowadzenia koni huculskich.
Jako rodzina zawsze wyjeżdżaliśmy gdzieś na wypoczynek i takim wypoczynkiem właśnie była jazda konna. Tato stwierdził, że może rzeczywiście do naszego terenu i do bacówki będą pasowały konie huculskie.
Konie huculskie są końmi rodzinnymi, bardzo łagodne i bardzo bezpieczne, jeśli chodzi o naukę jazdy konnej dla dzieci.
A dla dzieci znajdzie się tu naprawdę wiele atrakcji, szczególnie w słynnej już Zagrodzie Karpackiej.
Zagroda Karpacka jest naszym takim małym skansenem, naszą perełką. Mamy chatę pogórzańską. Ona jest o tyle specyficzna, że można w niej po prostu zamieszkać. My ją wynajmujemy gościom. Są wielcy amatorzy, znajdują się tacy amatorzy, którzy chcą poczuć klimat tamtych czasów. Jest jeszcze Wiatrak z młynem, z żarnami, w których autentycznie mielimy mąkę, w których autentycznie pojawia się ta mąka. Prowadzimy takie programy edukacyjne od ziarenka do bochenka. Dzieciaki uczą się, poznają, jak to kiedyś na wsiach wypiekano chleb. Sami próbują robić jakieś bułeczki, później patrzą, jak to wkładamy do pieca, jak to pieczemy. No i później mogą to zjeść, więc chyba największa frajda.
Szczególną radość sprawiają dzieciom mieszkańcy Zagrody Karpackiej.
Są gąski, kuska, osiołek Edmund, pupil naszych dzieciaków, największy. Są konie, dziki i latem pojawiają się też króliki.
To, co tworzy klimat Bacówki Biały Jeleń, to również naturalna polska kuchnia. Właściciele bacówki tworzą jednak też własne tradycje.
Co roku jesienią mamy taką specjalną naszą tradycję pikniku śliwkowego. We wrześniu wsypujemy śliwki, węgierki do kotła i 3 dni tutaj mieszamy na ogniu powidła, później pakujemy do słoiczków. Każdy może ten smak bacówki też zabrać do domu.
Na magię miejsca, która sprawia, że goście wracają do bacówki, składa się wiele czynników. Jednak najważniejsze jest to, że odwiedzający ośrodek zawsze mogli liczyć na życzliwość i otwartość gospodarzy.
No, pamiętam, kto by tutaj nie przyjechał do bacówki, zawsze był goszczony. Zawsze czuć było tutaj taką małopolską gościnność. Zawsze. Goście, myślę, że przyjeżdżają do miejsca, tak, ale też do ludzi.
To już wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Żegnam się w imieniu własnym oraz mojego kolegi Arkadiusza. Przypominam, że nasz program można oglądać co tydzień na antenie telewizji Kraków o godzinie 17:50 oraz na żywo na stronie www.krakow.tvp.pl oraz na urządzeniach mobilnych za pośrednictwem aplikacji TVP Stream. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.